Halo, halo? Słychać mnie? Dobra, zaczynamy film z Kinga, czyli taką inną wersją Blox Fruita. Oczywiście najpierw odbieramy sobie nagrodę. Ty zobaczmy. Dobra, co dostałem? Chwila, bo mi trochę czasami to nie działa. Okej, dostałem okruchy chleba, czyli coś słabego. Dobra. Więc standardowo bierzemy sobie misję, pozbieramy milion i kupujemy dziesięć owoców. I zrobimy na początek trade'a. Oczywiście Buddą złote owoce. No i od razu anulował wymianę. A z nim to się nie da dogadać. Rampman. I trochę tutaj sobie uzbieramy. Oczywiście owoc lodu, bardzo polecam. Lodowa podłoga. Lodowy pikulec. I lodowa pompa. Ja, ode mnie to. Miałem farta. Dobra. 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 Gdzie była sobie ja robić? Przecież nie może tego używać. Oszust. Dobra. Zapłacisz. A masz. Um, zginiesz. Może... Nie. No ty chyba. Już na, na końcu życia musiał strzelić. Dobra. Oczywiście robimy trade'a. Zobaczmy, czy zaoferuje mi coś dobrego. Okej. I zobaczmy. Ja mam już lowa. Buddę i miłość. Anule, anu, anulujemy. Dobra. Teraz uzbieramy sobie na szybko milion. I kupujemy owoce. A może nawet dzisiaj uda się bić tysięczny level. Atak. Drugi atak.
Mhm. Dobra. I teraz bomba. Podłoga. Udało się pikulec i udało się go zabić. Dobra, kilka razy lecimy na początkową, kupujemy owoce i chyba będę na tym kończył. Jeśli ktoś gra w tą grę i ma jakiś owoc, to może napisać w komentarzu jaki. Bardzo bym chciał się dowiedzieć, jakie macie owoce w Blox Fruitie. Nie, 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 błagam. Jego największa broń. No dobra, użyjemy tej teleportacji, skoro i tak ją już kupiłam. Nie opłaca się, ale jednak ją kupiłam. Dobra. Lecimy. I podłoga. Byłem pierwszy. Dobra. I chyba i za niedługo już po nim. Wybieramy za niedługo milion i kupimy sobie owoce. A jak wyjdą, jak nie będzie nic fajnego, to sprzedam to i kupię sobie klucz. <sighs> Dobra. Atak standardowo. Podłoga. Tak. Nie, nie, no czemu? Bomba! Bardzo. To był wart. Tylko też może jednego skillka. Nie, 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 nie. Dobra. No to już po mnie. Dobra, teraz tak. Ja. Dobra, przeżyłem. Ładuję szkielek i już mam milion, więc lecimy na początkową. Oczywiście bardzo by było fajnie, jakbyście zasubskrybowali i zostawili łapkę w górę. Oczywiście lecimy na grubo.
I kup opening. Pierwszy owoc, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Dobra, więc mamuta sobie wezmę do kolekcji. To też sobie wezmę, to też jest potężny owoc. A, już go mam. Jakiego jeszcze nie mam? Chwila, zobaczę. Chwila. Dobra. Dużo owoców. No, dobra, mam dużo owoców. Wezmę sobie to, bo nie, bo nawet jak to jest beznadziejne, to i tak zawsze warto mieć te owoce. O, a wiecie co? Chyba oddam o ten owoc osobie. Chwila. Bardzo mocnie nagrodę, ale to jest bez sensu. Dobra, chwila, bo on mnie trzyma w niewoli. Dam mu upuść i dam mu. I się cieszę. Dobra. Dobra, a pozostałe owoce chyba, że jakieś jeszcze nie mam. No dobra, jeszcze nie mam. Mam. Ile mam? Żyrafa? Mam, dobra. No to też sprzedam. Zaakceptuj, bla, bla, bla. Kliknij, miedziany, wszystkie. Konwertuj. Dobra, a wiecie, to fajnego trafiło. Fajnego trafiło. Dobra, więc i open.
I co się trafiło? Oczywiście najsłabszy owoc, jaki istnieje. Dobra, no to takiego owocu ja nie chcę, więc opuść. I, i to chyba będzie na tyle, więc pamiętaj, żeby zasubskrybować i zostawić łapkę w górę, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!